Mogę się założyć, że nie wiesz, co to za samochód. A może teraz będzie łatwiej? A teraz nie? No to ci podpowiem. To jest najszybszy, najmocniejszy i najdroższy Peugeot, jakiego możesz kupić, ale i tak nie kupisz. Zapraszam. Peugeot 508 SW w sportowej odmianie Peugeot Sport Engineer, czyli niezwykle efektowne hybrydowe kombi na wtyczkę.
Engineered.
Taki król lew na sterydach, którego poznasz po tych insygniach mocy w kolorze Kryptonite i ozdobnych lotkach. Co, myślisz, że hybrydowe kombi to nudy? Może i tak, ale na pewno nie to, bo 508 PSE masz trzy silniki, w tym dwa elektryczne, 360 koni, napęd na wszystkie koła, obniżone adaptacyjne zawieszenie. A to sprawia, że za jego niewielką kierownicą nuda ci nie grozi. No chyba że wybierzesz oszczędny tryb jazdy na samym prądzie. Nie grozi ci też brak przestrzeni, bo do tego bagażnika zapakujesz ponad 500 litrów. Tylko nie zapomnij, że masz tu 5,2 sekundy do setki, a to już nie są żarty! Poważne i emocjonujące jest również wnętrze z fotelami jak z promu kosmicznego, systemem noktowizji, 10-calowym wyświetlaczem tutaj, 12-calowym wyświetlaczem tutaj, fantastycznym audio, kolejnymi wstawkami z kryptonitu i asystentem głosowym OK Peugeot. Nasz król lew ma tylko jeden problem. Cenę. Bo jeśli chcesz wydać 340 tysięcy złotych na pakowne i dopakowane hybrydowe kombi, to i tak za te pieniądze wybierzesz BMW albo Mercedesa.